Siemanko wszystkim w kolejnym odcinku na moim kanale z FIFA Mobile. Dziś przyszedł czas na podsumowanie eventu Top Transfer. Oczywiście jeszcze trzy dni do końca eventu, ale w sumie dla mnie on już się skończył dzisiaj, no nie? Odebrałem już... Yy... Okej, dobra, zacznijmy od początku. Yy, przez kilka dobrych dni nie pojawiało się yy, na kanale nic tak naprawdę, żadnych odcinków z FIFA ani z P S A. Przez ten czas oczywiście w P S ie odbierałem same nagrody, mało kiedy grałem mecz, a w FIFA oczywiście przechodziłem tylko ten event Top Transfer. I mm, jak zauważyliście teraz, yy, odebrałem już większość drogi, można rzec, że prawie całą. Zostały mi tylko dwie nagrody do odebrania w Rewards. Jest tutaj trzysta, sześćset pięćdziesiąt tysięcy i sto trzydzieści pięć treningów. Czekajcie chwilę tutaj. Okej. sto trzy, sześćset pięćdziesiąt y, kasy i sto trzydzieści pięć treningów. Y, dziś odebrałem sto pięćdziesiąt punktów Contract Choice, y, dzięki którym mogę dziś odebrać już y, Sansona dziewięćdziesiąt siedem, bo y, świetnie mi podpasuje do składziku. Sanson, box to box oczywiście, zawodnik dziewięćdziesiąt siedem, no, no statystyki ma przekozackie. Oczywiście nie będę brał, mogłem wziąć oczywiście Alera dziewięćdziesiąt osiem i Ezila dziewięćdziesiąt osiem, ale mm, Holender, nie, byłem pewny, że Aller jest Holendrem, a on jest Iworyjczykiem, no zaskoczenie. I Niemiec mi nie podpasuje do składu, więc yy, co? Odbieramy Sansona dziewięćdziesiąt siedem, wrzucimy go do składu yy, i spróbujemy coś tam z, z wykombinować jeszcze ze składem. dziewięćdziesiąt siedem odebrany, no dobra. Yy, powiem wam, że jeśli grałbym S P D, to Kondogbia wleciałby od razu do składu. Zobaczcie, jakie on ma statystyki. No to, czy to jest przekozak, przekocur, jeszcze dobry, bardzo dobry boost ma, więc yy, fenomenalny. Oczywiście yy, kantony, no niestety nie odbiorę. Yy, przejdźmy może do ostatniej zakładki. Do zakładki. Yy, dziś, yy, nie, nie dziś, przed wczoraj również odebrałem dziewięćdziesiąt pięć yy, Huntelaara.
Yy, powiem wam, że grałem nim jeden mecz w hit to hit i powiem wam, że jest naprawdę dobrym napastnikiem. Jeśli ktoś nie ma właśnie jeszcze napastnika, to śmiało go polecam, bo jego wykończenie jest no bardzo dobre. Odebrałem również Nainggolana dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt sześć. Trochę zrobiłem yy, głupotę, bo nie odbierałem żadnych zawodników wcześniej. Chciałem odebrać Maitlanda Knightsa, ale zapomniałem. I zostało mi teraz czterysta dwadzieścia pięć punktów. I nie wiem, czy ktoś jeszcze w ogóle będzie, mm, który yy, będzie jakimś takim dobrym zawodnikiem, no nie, w tej zakładce. Tutaj oczywiście treningi i co? I moim zdaniem event dla mnie już jest zakończony. No mogę oczywiście przechodzić tam te treningi jeszcze przez dwa dni, ale mm, no dobra, to kasa i treningi się jednak przydadzą, ale trening, mm, event już moim zdaniem zakończony. I co, dobra, przejdźmy do składu, zobaczmy, yy, czy overall nam wzrośnie, gdy wsadzimy Sansona. Oczywiście to nie ten składzik, o to ten. Yy, Thiago, dzięki Thiago za wszystko, byłeś normalnie bardzo fajnym zawodnikiem, ale jednak przyszedł czas na Sansona, który ma tylko troszkę gorsze karne i woleje. Rzut wolny, dribbling oczywiście też bardzo mm, dobry. No, w całości lepszy niż e, Thiago. Zgranie chyba jest, a jak nie, to możemy zrobić tak i zgranie na pewno będzie. Jest zgranie oczywiście. Mm, mm, tu, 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 tu. E, mamy oczywiście trochę perków. E, ile mamy? tysiąc czterysta dwadzieścia sześć, więc naprawdę spora ilość. E, kupmy jeden overall więcej i będziemy wtedy mieli sto dwadzieścia trzy. Kupimy oczywiście również zgranie plus osiem. Ok, będziemy mieli dwieście dwanaście. I, i, i e, na tym się już skończyło, jeśli chodzi o perki. Mamy również e, boosty do kupienia. Mamy Speed i Generalist, czyli bramkarz i lewy skrzydłowy. No dobra, to na razie, na razie nie będziemy kupować, bo y, zamierzam zmienić bramkarza. Zamierzam zmienić na y, Donnarummę dziewięćdziesiąt osiem. Jeszcze się waham troszkę, bo nie jestem pewny, czy będzie w ogóle mm, dobry.
I co? No ale w sumie e, kupiłem Van Dijk'a, nie wiem, czy w którymś odcinku wam mówiłem o tym, ale teraz wam mówię. W sumie zobaczmy cenę Donnarummy. Gianluigi Donnarumma, czyli Donna dziewięćdziesiąt osiem. I co? I mam nadzieję, że jego cena będzie wynosiła mniej niż osiem milionów, bo tyle mam aktualnie na koncie. No i niestety jestem w błędzie, bo cena wynosi więcej niż osiem milionów. No dobra, to weźmy poniżej dziewięciu. Okej, dobra, dobra, czyli <laughs> cena jego wzrosła. Może dziesięć. Okej, dziewięć, dziewięć milionów, lekko ponad dziewięć milionów. No trochę, e, troszkę za dużo. Więc na razie z nim, z kupnem jego poczekam. No dobra, e, wsadźmy może e, ranka mm, Sansonowi, tylko kuźwa trochę szkoda by było trzech ranków z Thiago lub Nainggolana przepalać na Sansona. Dobra, to zaczekajmy z tym rankiem. No i dobra, e, treningów oczywiście chyba mam bardzo mało, choć możemy zobaczyć. E, A w sumie zobaczmy najpierw u Beckhama, mamy dziewięćdziesiąt pięć, więc tam trochę zabraknie do ulepszenia na sto dwa. E, A jak zobacz, zobaczmy z treningami normalnymi. Nie wiem jak wam, ale mi naprawdę idzie jak po grudziach. Strasznie wolno idzie mi to zbieranie tych treningów, mam bardzo mało, więc na razie nie ulepszę. Ogólnie po pokażę wam jeszcze jedną rzecz, pewnie już widzieliście, ale w S B C pojawiło się <laughs> S B C o, e, o Mane dziewięćdziesiąt dziewięć, którego już zacząłem robić. Mam dwa S B C. E, mam screeny tych S B C, więc e, teraz wam e, zaraz wam wrzucę tutaj do filmiku. Powiem wam, że statystyki ma przekozackie. I jeszcze ma fenomenalny boost, fen-, fenomenalny boost, bo boost napastnika, więc w, boostuje mu wykończenie, sprint, wychodzenie na pozycję, dribbling i e, równowagę chyba, czy tam zwinność. Fenomenalne statystyki, już wam zrobiłem, już wam pokażę, pokazuję te dwa screeny tych S B C. I co? Czeka mnie jeszcze kilka dobrych S B C, bo powiem wam, że na, na samym początku Tylko jak wyszedł on, to ceny na rynku wybuchły po prostu, wybuchły, bo to, co się działo, było niewiarygodne. Ceny tak wzrosły, że to szok. Tutaj zacząłem właśnie robić, yy, zacząłem robić S B C kolejne, tylko po prostu mi troszkę brakuje yy, overalla, ale to w-, zrobię w swoim czasie, do końca gry on będzie, więc yy, na pewno uda mi się go zrobić. Mamy też inne S B C, mamy upgrade, czyli mamy tutaj yy, osiemdziesiąt plus elita, więc pewnie go zrobię, żeby mieć właśnie elitę. E, mamy też S B C o skill bootsy lub pieniądze, zobaczcie, o milion kasy, więc to też jest spoko, jeśli kogoś e, nie stać, to może sobie szybko z, mm, zrobić i będzie miał plus milion. Mamy też oczywiście e, S B C o koszulki z każdej ligi. Tylko pamiętajcie, że dostajecie wtedy jedną koszulkę, jedną z wybranych koszulek, po prostu losowo, losowo dostajecie, nie wszystkie, bo e, znam osobę, która, e, mój przyjaciel zrobił i e, myślał, w sumie ja też tak myślałem na początku, że będzie miał wszystkie te koszulki, a jednak okazało się, że ma jedną, e, dostał jedną losową koszulkę, więc trochę słabo ze strony jej, bo trzeba tam przepalić skład z danej ligi, więc to naprawdę nie jest, e, nie jest coś taniego. Ok, wejdźmy jeszcze do Star Passa, bo bodajże e, wczoraj mi się odblokował Marcelo, a jeszcze go nie odebrałem. dziewięćdziesiąt trzy, więc sobie go odbierzemy. Gdzie on jest? E, tutaj, oczywiście. dziewięćdziesiąt trzy. Dobry overall do przepałki, bo grać im nie będę raczej, choć, choć mm, statystyki ma bardzo dobre, ale trochę tempo u niego kuleje, więc byłby szybko e, objeżdżany przez któregokolwiek tak naprawdę szybkiego zawodnika, więc troszkę nie pasuje do składu. Oczywiście Samuel to jest poza zasięgiem. Możemy sobie kupić treningi za trzysta punktów i wiecie co, ja chyba to kupię. I chyba to kupię. Okej. Ogólnie to myślałem, żeby yy, w pewnym momencie, żeby po prostu zbierać tam Star Pass za Star Passem i yy, wiecie, te punkty i tam któregoś mom-, w którymś momencie kupić tak naprawdę wszystkie, mm, wsz-, wszystkich możliwych piłkarzy, ale trochę, trochę mi się nie chce tak naprawdę tego robić. Przepad-, przepadłyby mi tak naprawdę z Tak myślę, sześć, na, na, na siedem, osiem mm, razy osiemset tysięcy treningu, więc to jest trochę mało ergonomiczne. Ale z jednej strony na przykład jakby był taki Samuel Eto'o, to no chciałbym go odebrać. Nie wiem, zobaczę, może w przyszłości mm, coś takiego zrobię, ale na razie odebrałem właśnie te treningi. Ogólnie to myślę właśnie nad właśnie wymianą tego Alissona, ale nie wiem jeszcze, bo wiem, że Player of the Month się pojawi w albo tym tygodniu, albo w przyszłym tygodniu i tam będzie yy, Mendy dziewięćdziesiąt cztery z Chelsea, bramkarz oczywiście, więc yy, nie wiem, czego nie odebrać, ale też się waham, bo wiecie, Mendy ostatnio broni jak, <laughs> jak, a dokładnie nie broni, więc troszkę nie wiem. No i co? Yy... Ogólnie to yy, jeszcze muszę wam powiedzieć, że w następnym odcinku będziemy robić ikonę. Ikonę, yy, która, yy, no nie wiem, czy wleci do składu, ale będzie na to bardzo duża szansa. Myślałem nad Pele dziewięćdziesiąt dwa, myślałem też nad Puskaszem dziewięćdziesiąt jeden, tak jak wam kiedyś mówiłem, i nad Nazario. Yy, ogólnie to z Nazario chciałem zrobić pewną yy, serię, ale tak myślę, myślę, że trochę ona by była mm, niestosowna, jeśli chodzi o ten etap gry, mm, bo byłaby związana z meczami yy, V S Atak i troszkę yy, ona by raczej nie wypaliła, więc yy, zrobię ikonę na S P O. Gdzie ona jest? Czekajcie. Będzie to ikona Ronaldinho dziewięćdziesiąt. Yy, statystyki ma bardzo dobre. Potrzeba do niego tysiąc osiemset, więc tak naprawdę jeszcze mi zostanie sporo. Yy, myślałem też nad Maradoną dziewięćdziesiąt siedem, ale nie przepadam za, za nim. Więc w następnym odcinku zrobię oczywiście Ronaldinho. I co? I będę musiał jeszcze jakąś ikonę zrobić, żeby odebrać Kakę. Więc yy, nie wiem jeszcze w sumie, kogo mogę zrobić tam, ale no dobra, odbiorę yy, sobie Ronaldinho i jeszcze pomyślimy nad tym i oczywiście odbierzemy Kakę, bo mm, tego właśnie zawodnika będę chciał przetestować w swoim składzie. No dobra, a na dziś to już będzie tyle. Dzięki za oglądanie i co? Widzimy się w następnym odcinku. Piona.